Kurde, którym się tu chodzi? Głupia kamera ojca. Elo widzowie, z tej strony Mati Wiadro. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście 420 lajków i z tej okazji dzisiaj walimy wiadro w lesie. No i odpowiadając na twój komentarz, Maćku 2000, to żadne CBD, tylko prawdziwe THC. O kurde widzowie, patrzcie, jaki wiadro spod w lesie kabackim. Robi wrażenie. Widzowie, jednak żartowałem. Dzisiaj będziemy walić wodospad i przypominam, to jest THC, nie jakieś CBD, którego nie toleruję. No, przejdźmy do gotowania. Widzowie, dzisiaj na lufie Ursynów Haze. No, proszę bardzo. Ale mgiełka. Ursynów Haze to dobry towar. Mała dziurka mi się zrobiła. No i widzowie, gotowe. Otworzymy wrota. No. I uwaga, lecimy. Ursynów Haze na rejonie. Oj widzowie, nie wiem, czy to ten Ursynów Haze, czy ktoś tu jest.
Co za pan tego Matiego. Odbierz, debilu. Kurde, nadal nie odbiera. O, przepraszam pana. 2 dni temu mój współlokator wyszedł do tego lasu i nie ma z nim w ogóle kontaktu. Mógłby mi pan jakoś pomóc?
Tam nikogo nie widziałem, a dobrze znam ten las. No ale zbierałem niby grzyby, teraz nic z tego nie będzie. Mogę pomóc.
Tak w ogóle to Krzysiek.
Tomek.
Czaisz, ten idiota nagrywa jakieś patologiczne filmiki, wrzuca potem to wszystko do internetu i mu się wydaje, że... Ej, patrz! To kamera taty Matiego!
Może coś na niej nagrał.
Kurde, ale nie ma baterii. Dobra, to ja pójdę do siebie to obejrzeć. Dzięki bardzo za pomoc.
A skąd będziesz wiedział, gdzie on to nagrał?
W sumie racja. Chodźmy to obejrzeć. Tu buty możesz zostawić.
Dobra, mam to. No patrz. Patrz, jaki dzban z tego Matiego. Widzisz, co on odwala? Kurna, pewnie leży gdzieś teraz w krzakach z rozładowanym telefonem, nie ma z nim kontaktu.
Gdzie tu jest łazienka?
Korytarzem w lewo. I światło z lewej strony.
Widzowie, teraz nominuję do challenge'u Julkę UW i mojego współlokatora Krzyśka.